Pójdzie na dekorację tam, gdzie jest podium, dobrze? Okej. 2, 1 i poszli! I start listek, lecą!
Brawo, brawo! Brawo!
Ogień, ogień, ostatnia prosta!
Gdzie tutaj? Jeszcze jedno koło. Ten się zwrócił, tędy poleciał.
Trzy zawodników już na drugim. I mamy pierwszego zawodnika z numerem 27 na mecie. Po drugim okrążeniu z numerem 30 mamy trzeciego zawodnika na mecie. Do końca, do końca. Jest Adaś z numerem 2. Pięknie.
Jaka trasa trudna?
Mama, a ja się przewróciłem.
Nic nie szkodzi.
Przybijcie sobie piątki, dziewczyny. Było super.
Wręczamy medale.
Dziękuję.
Medale od grawerowanie 3D, a wyścig najmłodszych wspierają Lasy Państwowe. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych jest sponsorem wyścigu dzieci.
Pokażcie medale. Ale super.
I oczywiście Klub Kolarski Ziemia Kołobrzeska na przedzie od samego początku.
Wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy i wyciągnęły flaszki.
Klaudia, Klaudia, gdzie jest nasza Klaudia od robienia zdjęć? Jest Klaudia Oki z Klubu Kolarskiego Ziemia Kołobrzeska.
A ja bardzo serdecznie dziękuję rodzicom i trenerom za przybycie dzisiaj mimo tak niesprzyjającej pogody i czasu wolnego od pracy. Wy jak zawsze poświęcacie swój wolny czas dla nadziei polskiego kolarstwa, to się chwali. Dzieciom bijemy brawo, ale tutaj jest wielki szacunek dla rodziców, którym się chce i wierzą w swoje pociechy. I mam nadzieję, że to zaowocuje w przyszłości. Jeszcze raz gorące brawa dla najlepszych zawodników wśród juniorów. Kochani,